Zatrzymaj się! Czy zastanawiałeś się kiedyś, co się dzieje z tymi, którzy żyją w złym życiu, bałwochwalstwie i prześladowaniu ludu Bożego? Ból tutaj to ból strachu, niepewności co do tego, co Biblia ujawnia o boskiej karze. Biblia opowiada nam historię Achaba i Izebel, pary, która panowała w Izraelu i która czyniła to, co było złe w oczach Pana. Ból tutaj to ból nieposłuszeństwa narodu, który oddał się bałwochwalstwu i który odwrócił się od Boga. Musisz wiedzieć, że sprawiedliwość Boża jest siłą, której nie można ignorować. Wróg sprawia, że wierzysz, iż twój ból nie ma rozwiązania, ale prawda jest taka, że sprawiedliwość Boża jest rzeczywistością. Jeśli zmagasz się ze złem, skomentuj teraz: Sidigake Bóg mnie pomszczy. Biblia jest jasna. Twoje zbawienie jest w twojej wierze i posłuszeństwie. Obietnica Boga jest taka, że w środku ucisku Jego łaska i Jego moc będą z nami. Modlitwa wiary w tym kontekście to nie prośba o to, aby sprawiedliwość nie nadeszła, ale wołanie o czyste serce i prawego ducha. Wojna tutaj stała się zwycięstwem. Bóg w swoim miłosierdziu użył bólu, aby przywrócić naród do Niego. Historia Achaba i Izebel uczy nas, że kara Boża jest rzeczywistością i że posłuszeństwo i wierność Bogu są naszą największą bronią przeciwko złu. Jeśli ten materiał dał Ci esperanza, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, włącz dzwonek i udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje nadziei.